No chodź. Więc co chciałabyś na gwiazdkę?
Ty jeszcze nie kupiłaś prezentów? Oszalałaś? Pochowają cię żywcem.
Dziwne, to samo mówił Jonesy, prosząc mnie, żebym wybrała jego prezent dla ciebie.
Już nawet sam dla mnie nie wybiera prezentu? Och, podlec. Dobra, ochraniacze dla bramkarza numer 8 i kij rozmiar 2.
Nie, proszę pani, prosiłem o ochraniacze dla bramkarza numer 2 i kij rozmiar 8. Mam kwadrans, proszę się pośpieszyć.
Przepraszam panią, powie mi pani, gdzie znajdę piłki do tenisa? Gdzieś je widziałem. Proszę mi tylko wskazać kierunek. A, tylko szybko.
Dobrze, chwileczkę proszę pana.
I moglibyśmy zrobić sobie gwiazdkę w Zmielnie. Otwierając prezenty, napilibyśmy się gorącej czekolady.
Kathleen, ja naprawdę teraz nie mam do tego głowy. Au!
Czy on nie jest słodki? Chyba polubił grać w kometkę.
Cudownie, zapakuję to pani. Będę szczęśliwa, jak pogra w domu.
Masterson, klient chce przymierzyć nowe kąpielówki. Pośpiesz się, biegiem!
Wracam za chwileczkę. Nie radzę wchodzić. Nienawidzę pracować w święta! Nienawidzę pracować w święta! Głupi, irytujący klienci kupujący w ostatniej chwili. Aaaa! Wesołych świąt!
Kończy się szkoły czas, nic nie krępuje nas. Czas przyjaciół spotkać swych. Zawsze chodzimy razem, gdzie bywamy tylko my. 16 mam lat, wiem dokąd iść. Pracę mam i zaczynam ją właśnie dziś. Życie na własny rachunek. Lat naście, fajnie jest wtedy, gdy dorasta się. To najpiękniejszy w życiu czas. 16, naście, to najpiękniejszy w życiu czas.
Szóstka w pracy. Gwiazdkowe prezenty.
I co o tym myślisz?
Naprawdę chcesz wiedzieć? To okropne.
Przesadzasz. Coś ci jest?
Tak, nie wyglądasz dobrze.
Nieważne.
Nieprawda. Nawet podczas ostatniego remanentu nie wyglądałaś tak źle. Coś jest nie tak.
Przepraszam, ale w tym roku nie mogę wejść w nastrój świąt.
To pierwsza gwiazdka, od kiedy rozstali się twoi rodzice, co?
Tak.
To jest straszne.
Ale nie to jest najgorsze.
To znaczy?
Nie chcieliśmy wam mówić, ale tata Jonesiego i moja mama w pewnym sensie Są razem.
O rany.
Och nie! Dlaczego nam nie powiedziałaś?
Nie wiem, ale nie mogę sobie wyobrazić, że nasi rodzice mają randki, to dziwaczne.
To totalnie dziwaczne.
Ciekawe, czy całują się z języczkiem.
Och, Jude!
Och, Jude!
Co, myślałyście, że wasi rodzice już na zawsze pozostaną święci?
Tak czy inaczej, mój tata wyjechał, więc razem z moją siostrą muszę spędzić te święta z Johnsim i jego okropnymi braćmi. A oni mają takie głupie zwyczaje, które będziemy pewnie musiały tolerować.
Ale ty i Jonesy się przyjaźnicie.
Uwierz mi, spędzanie z nimi świąt nie należy do przyjemności. Nie ma nic gorszego niż dzielenie jednej łazienki z trzema facetami. Po ich wyjściu tak śmierdzi, że nie jesteś w stanie zrobić makijażu. Po prostu cię zatyka.
Ale ochyda! Czy oni wszyscy tacy są?
Prawie wszyscy.
Mam dobre wieści. Święty Mikołaj się rozchorował.
To dobrze?
Dla mnie tak, jest robota do wzięcia i to całkiem niezła, bo przez cały dzień trzeba tylko siedzieć na tyłku. Życz mi szczęścia!
Tak? To coś, czego sama potrzebuję, ale muszę się pogodzić z myślą, że ono mnie ominie.
Cóż, może po prostu tutaj urządzimy nasze bożonarodzeniowe przyjęcie. Sklepy zamykają wcześniej, więc po otworzeniu prezentów możemy na przykład iść na pizzę.
Niezły plan, mała. Super!
Po pracy muszę wrócić prosto do domu. Poza tym nie mogę się już doczekać, żeby stąd wyjść. Nie założę tej czapy.
Ale to gwiazdka! Załóż ją! No załóż!
No dobra, dobra. Szczęśliwa?
Wiem, jak bardzo jesteś zajęta, więc pomogę ci w zakupach. Chodź już!
Idźcie, dziewczęta, a ja zapakuję prezenty. Jutro sprawisz komuś wielką radość, droga piłko. Słuchaj, zaczynasz mi działać na nerwy, piłko.
Hej! Uważaj, jak chodzisz, pajacu! Wszyscy już powariowali. Ach, praca w święta to jakiś kompletny koszmar.
Słyszałaś, że rodzice Jen i Jonesiego są razem? Jen chodzi wściekła.
A ty się jej dziwisz? Przecież gdyby ich rodzice się pobrali, Jen i Jonesy zostaliby bratem i siostrą.
Tak, dziwaczne, no nie?
Biedna Jen.
Au! O nie, to już dzisiaj trzecia stracona piłka.
Dla kogo była?
Dla szczególnego gościa, którego nazywam ja.
Jude, nie możesz teraz robić prezentów dla siebie.
To jest poza mną, wszystko się tak błyszczy i tak ładnie wygląda.
Tak, wiem, mam 3 godziny, żeby znaleźć coś dla mamy, a ona i tak nie będzie zadowolona, więc po co to robić?
Podaruję jej bon prezentowy.
Wiem o twojej mamie.
Myślisz, że całują się z języczkiem?
Jude!
Och, a propos ochyctwa. Wiecie, że rodzina Jonesiego organizuje zawody w jedzeniu indyka?
Należy zjeść możliwie najwięcej indyka przez pierwsze 7 minut, zanim mózg ostrzeże żołądek, że jest pełen.
Dzięki.
Do usług.
Więc czemu po prostu mu nie powiesz, że to cię nie bawi?
To mój. Halo?
Ponieważ mojej mamie zależy, żeby chłopcy dobrze się u nas czuli.
To fantastycznie, gratuluję.
Ach, jak w rodzinie Adamsów.
Nie zgadniecie! Jonesy dostał pracę w wiosce Mikołaja.
Rany! Może zapomnij się przebrać i w kostiumie wróci do domu.
Już wiem! Chodźmy wszyscy go zobaczyć. No chodźcie, to naprawdę może być zabawne.
O, widzę, że lubisz świąteczne horrory. A gdzie Wyatt?
Jeszcze niedawno stał w kolejce w Zmiel mnie. Lepiej się do niego nie zbliżać, zanim nie wypije pierwszej kawy.
Hej!
Cześć, Wyatt.
Pośmiałbym się z tych czapek, ale jestem zmęczony.
Chyba jest nie w humorze.
Proszę bardzo, ekstra duże cappuccino.